Cześć, wraz z ActiveMed dwadzieścia cztery zapraszam Was do trzeciej lekcji. Tym razem znajdziemy się w sklepie odzieżowym. Powiemy sobie, jakie pytania, jakie y, odpowiedzi bądź jakie zdania może powiedzieć klient, klientka oraz sprzedawca, sprzedawczyni. Postaramy się omówić wszystkie możliwe opcje. Der Kunde to klient, die Kundin klientka, der Verkäufer to sprzedawca, die Verkäuferin sprzedawczyni. Wchodząc do sklepu odzieżowego, klient bądź klientka poza przywitaniem się, czyli Guten Morgen, Guten Tag albo po prostu Hallo, zapyta zapewne, czy może Pani mi pokazać jakąś rzecz. Czyli takie pytanie będzie brzmiało: Können Sie mir zeigen, czyli czy może mi Pani, Pan pokazać. I tutaj, gdzie mam wykropkowane miejsce, musimy właśnie podać odpowiednią rzecz w języku niemieckim, pamiętając, że ten rzeczownik będzie odmieniony w akuzatywie, bo kogo co pokazać. I możemy na przykład po prostu powiedzieć, jeżeli nie mamy konkretnej rzeczy na myśli, po prostu możemy być eine Bluse, czyli jakąś bluzkę, albo jeżeli myślimy już o jakimś konkretnym kolorze, to ten kolor również tutaj powiedzieć, czyli eine rote Bluse, czyli czerwoną bluzkę. A może widzimy już gdzieś tą rzecz w sklepie bądź też na wystawie, to możemy wskazując palcem powiedzieć diesen Rock, tą spódnicę, albo mm, możemy powiedzieć diesen grünen Rock, tą zieloną spódnicę. A jeżeli nie widzimy jej w sklepie, e, nie widzimy jej w żadnym miejscu, ale chcemy właśnie zieloną spódnicę, to powiemy einen grünen Rock, czyli jakąś zieloną spódnicę. Jeżeli użyjemy słówka diesen, to mówimy już o konkretnej rzeczy, którą widzimy, wskazując już nawet palcem, że tą konkretną spódnicę. Jeżeli zaś nie mówimy o konkretnej, to mówimy po prostu einen Rock, czyli spódnicę, albo einen grünen Rock, zieloną spódnicę. Oczywiście możemy tu też użyć słówka einen kurzen Rock, krótką spódnicę, einen langen Rock, długą spódnicę. Czyli w tym miejscu wstawiamy rzecz, którą chcemy kupić. Następnie sprzedawca może nam odpowiedzieć ja, kein Problem, tak, żaden problem, albo natürlich, oczywiście. I pewnie zapyta nas o rozmiar, czyli welche Größe haben Sie, czyli jaki nosi Pani rozmiar, jaki ma Pani, Pan rozmiar. My możemy po prostu odpowiedzieć wtedy liczbą sechsunddreißig. Jeśli chodzi o buty, bo chcemy kupić buty, to możemy powiedzieć ich habe Schuhgröße siebenunddreißig, czyli ja noszę trzydzieści siedem.
Ja noszę rozmiar trzydzieści siedem. Czyli jeżeli o buty, możemy sobie takie całe zdanie powiedzieć, ale nie musimy, albo po prostu możemy określić rozmiar samą liczbą. Następnie sprzedawca mówi bitte, proszę, oder bitte schön, bardzo proszę. I my poza tym, że dziękujemy, czyli danke, zapewne chcemy przymierzyć tą rzecz, więc możemy po prostu ją wziąć, albo jeszcze zapytać, kann ich es anprobieren, czyli czy mogę to przymierzyć. A jeżeli na przykład nie wiemy, gdzie jest przymierzalnia w danym sklepie, możemy zapytać, wo ist Anprobekabine, czyli gdzie jest przymierzalnia. I wtedy sprzedawca nam odpowie, na przykład ganz hinten, czyli całkiem z tyłu, ganz vorn, całkiem z przodu. Po przymierzeniu danego ubrania mamy właściwie pięć możliwości, w jaki sposób powiedzieć, co z tym ubraniem jest nie tak, bądź czy jest w porządku i je kupujemy. Czyli mm, pierwsza opcja, das passt gut, ich nehme es, czyli pasuje, leży dobrze, wezmę to ubranie. Ym, może być tak, że po prostu to nie jest do końca to, czego chcemy i wtedy powiemy das ist nicht ganz, was ich möchte, czyli to nie jest do końca to, co chciałabym. E, albo dane ubranie może być za jakieś, za małe, za duże, za szerokie. E, I wtedy powiemy das ist mir zu groß, czyli to jest dla mnie za duże, zu klein, za małe, zu eng, za wąskie, zu kurz, za krótkie, zu lang, za długie, zu weit, za szerokie, albo po prostu zu teuer, za drogie. E, to jest kolejna opcja. Następna możemy po prostu powiedzieć o konkrecie, czyli że y, potrzebuję większego rozmiaru bądź mniejszego. E, więc możemy powiedzieć takie uniwersalne zdanie, w którym zmienimy tylko rozmiar. Haben Sie diese Hose oder diese Bluse oder diesen Rock auch in Größe zweiundvierzig, czyli czy ma Pani te spodnie, tą spódnicę, tą bluzkę również w rozmiarze i tutaj wstawiamy odpowiedni rozmiar. E, albo po prostu, e, jeżeli nic dla siebie nie znaleźliśmy, przymierzyliśmy, odłożyliśmy, e, możemy powiedzieć Danke schön, ich habe nichts gefunden, das mir gefällt, czyli bardzo dziękuję, nic nie znalazłam, co by mi się spodobało. Na to pytanie, czy ma Pani e, rozmiar w takim i ma Pani spodnie w takim i w takim rozmiarze, możemy usłyszeć po prostu odpowiedź ja, czyli tak i możemy spodziewać się, że otrzymamy spodnie w takim rozmiarze, albo możemy usłyszeć mm, odpowiedź wir haben leider nur kleinere Größen, czyli na przykład my mamy tylko niestety mniejsze rozmiary.
Po dokonaniu wyboru czas na płatność. Tutaj możemy usłyszeć przy kasie, an der Kasse, przy kasie, zusammen zahlen Sie na przykład vierzig Euro, czyli razem płaci Pani czterdzieści euro. I my możemy odpowiedzieć ich möchte bar zahlen, czyli chciałabym zapłacić gotówką, lub ich möchte mit der Karte bezahlen, chciałabym zapłacić kartą. Ym, sprzedawca odpowie pewnie bitte, proszę, a gdy będzie chciał nam przekazać paragon, może jeszcze dodać das ist ein Kassenzettel oder das ist ein Kassenbon für Sie, czyli to jest paragon dla Pani, dla Pana. Zarówno der Kassenzettel, jak i der Kassenbon e, oznaczają paragon. I to wszystko w dzisiejszej lekcji. Zapraszam Was do kolejnej.